Cześć widzowie, dzisiaj będziemy nagrywać tego Minecrafta.
Ładuje się.
Będziemy robić konkurs budowania.
Najpierw ja.
I będziemy budować po 5 minut. I na początku buduję każdy to chce.
A, dobra. O nie, jestem w piramidzie.
To jest dla kreatywy miało być.
A, co chwila. Sorry, widzowie.
Kuba właśnie sobie kupił ostatnio. Dobra, widzowie, piszcie w komentarzach 100 lat to Kuba ma urodziny.
A.
Prawda?
Tak.
I dostał dla mnie Minecrafta.
Jak się a z tego wychodzi?
I to Fifi. Daj. Amatory, nagrywaj. Ja znam Minecrafta od zawsze, to ja gram na PS od zawsze. Znaczy, od YouTube to wtedy ja gram. Wtedy. Ja wszystko stworzę, okej?
Nie umiem.
Ja jestem pro mistrz Minecrafta. Proszę.
Dobra.
Nagrywaj. Ławki.
Tworzymy świat.
Kontynuuj.
Kontynuuj.
Widzowie, ogólnie był KFC było dzisiaj.
Więc przepysznie.
Tylko było trochę ostre.
A na początku.
No teraz jest łagodne, jak nie wiem co. Ej, może żółwie pokażemy?
Nie.
Czemu?
Nie, nie, nie chcę.
A jak przyjdzie?
Dobra, to będziemy mogli.
To idę po niego.
Przestań.
No co ty robisz? Mogę ja pierwszy budować jednak?
Dobra, tylko ja sobie wezmę.
Ja jest jakby co. Ja gram Minecrafta od paru lat. Dzisiaj miał być odcinek z takim Michałem, ale Kuba się niestety przewrócił. Mocno, prawda?
Na
Nie piszę ha ha ha, że się przewrócił, to było mocno. Więc widzowie nie piszcie, to jak tak napiszecie, to wtedy zbanuję wasze niki i nie będziecie mieli do tego. Prawda?
YouTubie.
No nie będziecie mieli naszego kanału, prawda? Zablokujemy ich.
No.
Zablokuję tych fanów, którzy tak napiszą. I piszcie 100 lat akurat, Kubie.
100 lat, 100 lat, nie żyjesz, dobra.
Kuba urodziny. Jutro idziemy na działkę. Wiecie, że jutro ma być 30 stopni, a pojutrze 33 stopni, pada.
Więc nie chcę dużo, nie chcę się wychwalać, ale mówię, <laughs> nie masz, wiesz, widzowie, jeśli macie działki, to macie trochę przesrane.
To Kuba ma działkę i ma tam basen. Ja jutro chyba też jadę. Bo jak może coś zagramy.
Może.
Może ja nagrałem tylko basen, to niestety tam nie można nagrywać i możemy po prostu coś dostać tam.
No.
A możemy nagrać sobie na przykład basen, jak skaczemy, ale nikogo nie nagrywam, okej?
Dobra.
Okay? Żadnej rzeczy.
2, 1.
Tylko basen, okej?
2, dobra.
Patrzcie.
I tutaj.
Kuba buduje, on jest mistrzem Minecrafta.
1, 2. Ja się długo, ja gram od paru dobrych lat.
Znaczy na telefonie, na PS dopiero gra dzisiaj.
Dobra, co ty?
Prawda?
Tak, ja gram od długa go na telefonie.
No ale na PS to dzisiaj dostaną urodziny ode mnie. A jak oceniasz mój prezent?
1, 2. Mega fajny, 10 na 10.
Tylko chciałem Spidermana, ale nie było niestety.
Nie było?
Nie było w sklepie.
1, 2,
To był taki, że nie było gier, ale wszystkie były zamknięte, czaisz?
4. No.
A tylko jeden był sklep otwarty i tam nie było żadnego wyboru Spidermana, tylko był Minecraft, FIFA i GTA. I nie było na PS5. A częściej zrobiłem mu prank, że dostał PS4, to PS4 gra jest normalnie na PS5. Czajcie? I tutaj jest Lego, czajcie? Zobaczcie. Ja dzisiaj się bawiliśmy nim. Ej, właśnie, staki! Staczki, taki. Znaczy, stacki, no te łudzie. Budujemy dzisiaj jeszcze?
A no. No, jak będzie czas, to dobra.
Kot, co ty tak wolno budujesz?
No bo ja sobie to wyliczam.
Ja mogę ci pomóc, po prostu mów co, gdzie, co. Okej?
O ja no.
Mogę zostawić tutaj telefon, tak?
Dobra.
Jeśli nagrywał? Dobra, jakby co zostałem, idę do WC. Tak pójdę nagrywać? Czekaj, tak. Tak. Kuba, trochę się posuniesz. Tak puszczę. A Kuba, widzowie, dostałem was. Pa. Ja się przywitać z pa.
Z kim?
Żółwiem twoim.
Co?
Loda chcesz?
Ale co chcę?
Loda chcesz?
Co?
Loda!
No to nie.
Jestem. Pa, widzowie, zostają was.
Dobra. Hej, widzowie Szymona. Ej. Kurde. Nie, nie chcę.
Aha. No nie Minecrafta. Ja tylko muszę długo. Stara, ja parę dni, w parę dobrych tygodni budowałem miasto.
No, dobra. Nie, patrzcie. Nowa ekipa.
Ekipa. Aha, au!
Nowy lud, o, nowy lud ekipa.
Sorry! Aj, muszę bliżej. O nie, no.
Czajcie, ja od 2 lat gram w Minecrafta. Czajcie?
Ja trochę dłużej.
Ile?
Nie, takie 3.
Czekaj. Jak 5 zacząłem grać. Dobra, ja 3 lata gram, tylko zrobiłem tylko sobie 2 tygodnie w przerwę od Minecrafta. Czaisz, to dostałem karę.
A czemu?
Bo to sam zrobiłem. A nie! Nie zrobiłem karę, tylko nie było po prostu. Po prostu nie chciałem grać. Mi się nie chciało grać.
Ajeju.
Ale widzowie, też napiszcie, ile macie kieszonkowego.
Po co?
A.
Aha.
Jak chcecie nas spotkać na rynku, po prostu nagrywamy. Zobaczycie, że to jest na rynek, to możecie sobie tam.
Dzisiaj spotkaliśmy widza nawet.
No. Tu robię to, że nas zasubskrybuje. Tylko co, niestety tego nie włożyłem na kanał, to tam się koła przewraca.
No, mieliśmy na Jordanku jakiś taki... Mieliśmy incydent.
No. Nie nagrywaliśmy, znaczy nagrywaliśmy tylko na stosownie się to usunęło.
No.
A że ten kolega powiedział przekleństwo.
Tak.
Musieliśmy to usunąć. Nagraliśmy takie 5 takich razy, takie same i za system po prostu już nie wytrzymaliśmy i go nie nagrywaliśmy, prawda?
Tak.
Cały czas robi coś złe, prawda?
Tak.
Widzowie, jak chcecie wystąpić u nas w odcinku, to jak będzie na odcinku, to jedną osobę wybieramy. Jak ktoś napisze na przykład, ja chcę wystąpić na odcinku, to po prostu, znaczy, że
Dostajesz los.
dostajesz los taką fortunę, to kto będzie, po prostu, i wtedy to po prostu ten. I wtedy wystąpisz w odcinku. I potem mówimy w odcinku następnym, kto wygrał, niech przyjdzie na Jordanek i że się spotkamy.
Dobra.
Tylko nie ma podrabiania. To wtedy dostaniecie bardzo dużą karę.
Ale jakiego podrobiona?
Podrabiania. Nie musisz robić w środku.
Ale chcę.
<laughs> Bo ty dopiero grasz od 10 lat.
Co?
10 minut.
I teraz.
Dzięki, przepraszam, że tak Kuba dużo robi. Ja umiem się postawić, że to trwało z minutkę. Nie pisz.
Szybko. D. O. My.
Tak.
My. E. Domek.
Już.
Nie, jeszcze szybko coś dorobię. Tutaj będzie muzyka. O nie. Chwila, coś mi.
Widzowie. A co wystąpić odcinku?